Cześć. Z tej strony Poczopko 60. Nie chce mi się gadać, bo jestem leniwy. Dobra, teraz tak na poważnie. To jestem ja. Tylko ja. Dzisiaj zaczynamy nową serię, czyli Sonic the Hedgehog 1. I dziękuję Game True Assistant za podsunięcie pomysłu na tą gierkę. Tak. Bo tak naprawdę nie ja wpadłem na pomysł nagrania tej gry, tylko Game True Assistant. No, ale nie ma, jak to, <sighs> nie mogę się wysłowić. Po prostu szybkie, to jest po prostu szybkie nie mogę się wysłowić. Zaczęcie i próbuję w tej grze zdobywać szmaragdy chaosu. Wszystkie, wszystkie. Wszystkie 6 szmaragdów chaosu. I ło, ile pierścieni. I jestem już na końcu. A to się tak da zebrać punkty? Nie da się, dobra, to idziemy do specjala. I w tym specjalu uda mi się to zrobić. Uda mi się zdobyć szmaragd chaosu. I uda mi się zrobić z tego filmu lepszą jakość. Bo jak widzę, że to jest zła jakość, którą widzę teraz. Gadam głupoty. Bo sam nie wiem, co ja gadam. Bo mnie gra zagłusza. Nie wiem i nie wiem, co gadać. Bo nie wiem sam, co mówię. Naprawdę. I failuję. A jak? Zawsze failuję na szmaragdach. Bo nie umiem zbierać szmaragdów Sonic 2. The Hedgehog <laughs> Sonic the Hedgehog 2. Nie umiem. Bum. Bum, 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 bum. Da jakieś dziecko. I nagrywam to na nowych słuchawkach, raczej na innych słuchawkach, bo tamte mikrofonie, bo na tamtym mikrofonie słabo mnie było słychać. Tak jak na przykład Sonic Adventure DX. No. I u mnie jest piękna pogoda. Akurat się popatrzyłem na dwór, no. Jest piękna pogoda. Piękne koboty zebrałem.
I sprężyna w górę. I straciłem pierścienie. Bum, bum. I osa. <laughs> Wiedziałem to równo, jak to uderzyłem. I tutaj mam ostre faile. Takie jak na przykład takie, które widzieliście. Bo ja nie wiem, co teraz gadać i no sam nie wiem, co gadać. Nie wiem, o czym w ogóle gadać. Czy o tym, co gram, czy o tym, co innym. No to możecie to pisać w komentarzach. Czy o czym mam mówić. Czy o grze, czy o czymś innym i niezniszczalności. <laughs> To nie o to chodzi, ale zebrałem niezniszczalność teraz. Boom, osa, checkpoint i pierścienie. To jest cała gra Sonica the Hedgehog. Osy, checkpointy, pierścienie. Takie coś. <laughs> I ja chcę do specjala. <laughs> I tutaj mogę już zakończyć ten filmik, a więc nara.